Nie ma.
A тут?
Może tu buduć. Dla Meksykanów chuja dostanie. Dostaniesz ty dwa.
A деньги?
Nie przeklinaj.
Nie ma.
Нету денег.
Ale portfela nie dostanie. Ten portfel idzie dla ciebie.
Dla wojewody.
Nie, dla ciebie.
Хорошо.
To będzie prezent ode mnie. Z tego powodu, że dałeś mi prezent. Jest liścik. Proszę Państwa. Dzień dobry Państwu. Część druga. Szanowni Państwo, złodziejstwa w Polsce nie będzie na pewno. A zwłaszcza w Białymstoku. Jeżeli paczka idzie do człowieka Jan Rodo, to powinno dotrzeć. Jeżeli przyszłaby paczka tu, na Szkolną 17, tak jak pocztówka przyszła, ja była, prawda, była w tym rupieciu moim, ale znalazła się i ja oddałem dla Jana paczkę, pocztówkę. Nie będzie kraść paczki Meksykano i Piotrek. AA. Z tego powodu, że złodziejstwa nie będzie. Jeżeli szła paczka do Jana Rodo, to powinno iść normalnie. Na Szkolną 17, ja przychodzi, a ja mówię: Janek, do ciebie paczka. Nierozpakowana, chcesz, masz nóż, nożyczki i rozpakuj sobie, zobacz.